Witam Was, moi drodzy, z kolejnym odczytem Feng Shui na dzień szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, piątek. Moi drodzy, dzisiejszemu dniu towarzyszy, towarzyszy Bawół, tak, to jest patron dzisiejszego dnia. Moi drodzy, cały miesiąc listopad jest we władaniu ognistej świnki, a cały rok dwa tysiące dwudziesty, no już tak powtarzam, słuchajcie, monotematycznie, ale jest we władaniu metalowego szczura. Słuchajcie, drodzy moi, dzisiejszemu dniu towarzyszy czwarty urzędnik, jego nazwa brzmi harmonizować. I z tym się wiąże pewnego rodzaju niespodzianka i zaskoczenie, ale to będziecie mieli na jutrzejszym odczycie. E, moi drodzy, no i cóż, według Feng Shui no należy dzisiaj wszystko po prostu harmonizować, tak? Czwarty, e, czwarty urzędnik, trzeba doprowadzać wszystko do harmonii, do ładu i składu. Feng Shui zaleca dzisiaj medytację, mediację, negocjacje, pozbywanie się złych nałogów i rozpoczynanie remontu i budowy. E, moi drodzy, według Feng Shui nie zaleca się dzisiaj pochówku zmarłych i rozpoczynania jakichś spornych spraw, na przykład spornych spraw urzędowych czy sądowych, bo mogą się zbyt długo ciągnąć, a to właśnie nie, nie na tym polega. Dzisiejszy dzień to jest dzień harmonii, balansowania, tak? Czyli harmonizowania, uspokajania emocji. Nie tutaj takich rzeczy po prostu dzisiaj nie robimy, nie rozpoczynamy. Jeśli oczywiście trzeba, no to wiadomo, no, nie, nie mamy możliwości wyboru, zmiany jakiegoś terminu, no to, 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 to trzeba się z tym liczyć, że pewne rzeczy, których tutaj Feng Shui nie zaleca, mogą się nam tutaj niestety, ale dłużyć. E, drodzy moi, ten dzień będzie dobry dla, dla osób urodzonych pod chińskim znakiem szczura, bawołu, węża i koguta. Będzie dniem neutralnym dla osób urodzonych w chińskim znaku tygrysa, smoka, małpy i psa, a zły dla osób urodzonych w znaku królika, konia, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejny odczyt Feng Shui.